Dzień dobry. Wszyscy wiemy, że w umowach o udzielenie zamówienia publicznego nie można wprowadzać określonych postanowień. Wszyscy też wiemy, że jest jakiś katalog klauzul niedozwolonych. A większość osób, które zajmują się zamówieniami publicznymi, z pewnością zna artykuł 433 ustawy Prawo zamówień publicznych. Ale rzadko kiedy tak naprawdę zastanawiamy się, co to są te klauzule niedozwolone czy też abuzywne oraz jakie konsekwencje wywołuje lub też może wywołać wprowadzenie takich postanowień do umowy. I tu mam do Państwa dwa pytania. Po pierwsze, czy potrafilibyście Państwo znaleźć, no szczególnie w takich skomplikowanych umowach, właśnie takie niedozwolone klauzule? To po pierwsze. A po drugie, czy wiedzielibyście Państwo, co z takimi abuzywnymi postanowieniami umownymi należy zrobić? Jeżeli macie Państwo wątpliwości w tym zakresie, to zachęcam do zapoznania się z rejestrem klauzul niedozwolonych, który uruchomiliśmy w ramach naszego programu Asystent Postępowania. A tych z Państwa, którzy chcieliby zgłębić ten temat, zapraszam na webinar, który odbędzie się 30 sierpnia od godziny 11, w trakcie którego prezentować będziemy narzędzia informatyczne asystenta postępowania związane z zamówieniami publicznymi, a także zastanawiać się będziemy nad problematyką klauzul niedozwolonych. Serdecznie zapraszam, a szczegóły znajdziecie Państwo na stronie www.postepowania.pl. A ja nazywam się Paweł Sendrowski, jestem radcą prawnym, wspólnikiem w Kancelarii Wielkopolska Grupa Prawnicza i twórcą programu Asystent Postępowania. Dziękuję.